Nuctech Warsaw Company Limited produkuje skanery rentgenowskie w Kobyłce od roku 2009. Są to urządzenia różnych typów. Są to urządzenia kolejowe, bagażowe, mobilne, gantry. Skanery wykorzystywane są przede wszystkim przez służby celne i inne jednostki do ochrony granic i zapewnienia bezpieczeństwa istotnym obiektom infrastruktury krytycznej. Dla przykładu w 2021 nasze urządzenia pomogły w udaremnieniu przemytu papierosów wartych ponad 27 milionów złotych na granicy z Białorusią. Rok później pomogliśmy udaremnić przemyt 272 kg haszyszu z terytorium Ukrainy do Polski. Nasze najnowsze urządzenia są oparte na technologii tomografii komputerowej. Takie urządzenia są wykorzystywane głównie na lotniskach w celu ochrony pasażerów. Jesteśmy również w stanie dostarczać urządzenia szyte na miarę, realizowane według specyficznych potrzeb naszych klientów. Inwestujemy nie tylko w nowe obszary produkcyjne, aby móc wytwarzać lepsze jakościowo i technologicznie produkty, ale inwestujemy też w badania i w rozwój i w tym celu współpracujemy m.in. z Politechniką Warszawską. Zatrudniamy obecnie około 120 osób, z czego 90% to są lokalni wysoko kwalifikowani pracownicy.
W Kobyłce i w tej części Polski nie mamy do czynienia z wysokim bezrobociem, więc jakby tu jest raczej kwestia odpowiedniej jakości miejsc pracy niż tylko tego, jak wiele ich jest. Bo to, że mamy ich ponad 100, to jest oczywiście duża zasługa, natomiast ważne jest, że są to miejsca dla pracowników wykwalifikowanych, a takich mamy tutaj w okolicach coraz więcej, więc jakby jest to zaspokajanie potrzeb na miejsca pracy o odpowiednich kwalifikacjach, a nie tylko na ich ilość. I z tego powodu firma Nuctech także ma dla nas duże znaczenie.
Inwestujemy w inicjatywy społeczne, lokalne, kulturalne, sportowe, muzyczne. Do tej pory zainwestowaliśmy około 450 tysięcy złotych.
Na rzecz lokalnej społeczności firma Nuctech podejmuje działania bardzo rozmaite i to jest charakterystyczne, myślę, dla tej firmy, zarówno w sferze kultury, edukacji, sportu. W każdej z tych sfer zostawia jakiś swój ślad, także akcje charytatywne, czyli nie tylko taka współpraca instytucjonalna, ale także charytatywna w ludzkich potrzebach, tam gdzie my jako miasto włączaliśmy się jako zbiórki, tam gdzie włączali się nasi mieszkańcy, czasami sami gdzieś się organizując, tam też była z nimi razem firma Nuctech.